Od 24 lutego tak naprawdę nieprzerwanie aż do dzisiaj pełnimy służbę na rzecz uchodźczyń i uchodźców z Ukrainy. Ta służba na przestrzeni tych miesięcy się zmieniała w zależności od potrzeb. Na początku była to głównie służba na przejściach granicznych, gdzie podawaliśmy ten przysłowiowy kubek herbaty. Później ta pomoc była coraz bardziej zorganizowana. W tym momencie prowadzimy na stałe kilka blue dotów, czyli punktów pomocowych w całym kraju. Zapraszamy też dzieci z Ukrainy na nasze zimowiska i obozy. Teraz w tym momencie ponad 6 tysięcy dzieci z Ukrainy właśnie jest na wypoczynku organizowanym przez Związek Harcerstwa Polskiego, żeby choć na chwilę mogły wyjechać z kraju ogarniętego wojną i spotkać się ze swoimi rówieśnikami. Dla harcerek i harcerzy z ZHP, ale nie tylko, dla wszystkich harcerek i harcerzy ta służba była rzeczą niezwykle naturalną, bo to jest to, do czego my wychowujemy tak naprawdę na co dzień harcerki i harcerzy. To jest to, czym jest tak naprawdę ruch harcerski i skautowy. Staramy się, żeby w takich momentach to pełnienie służby i to właśnie ten zryw taki nasz był niezwykle naturalny i żeby żyć z tym właśnie, żeby nieść chętną pomoc bliźnim.
Jestem Wam ogromnie wdzięczny za to, że jesteście. A to jesteście oznacza nie tylko obecność tutaj w Pałacu Prezydenckim. To jesteście oznacza, że byliście przez cały czas obecni, czynni w harcerskiej służbie, skautowej służbie, w tych trudnych momentach, kiedy trzeba było nieść pomoc. Z całą pewnością należycie do tych przedstawicieli naszego społeczeństwa, którzy w szczególny sposób tą służbę dla drugiego człowieka, dla bliźniego w tym trudnym czasie zrealizowali i realizują. Harcerzem jest się przez całe życie, niezależnie od tego, czy jeszcze się nosi mundur, czy nie. Pozostaje się nim po prostu. Tego Wam życzę też w tym Dniu Myśli Braterskiej, żebyście zawsze też i z dumą, i satysfakcją na tą swoją służbę, którą pełnicie, realizujecie, patrzyli.